Siemano, z tej strony Klimas, witaj na moim kanale Klimas Tech. Dzisiaj się zajmiemy moim starym komputerem, a mianowicie przerobimy sobie obudowę. Zaraz Wam pokażę, co jest z nią nie tak, ponieważ no było trochę z nią problemów. Naprawimy. O, jak widzicie, to jest moja stara obudowa od kompa. Tutaj była taka klapeczka i ona się zamykała.
Otóż nie.
Nie zamyka, więc wymyśliłem, że tutaj sobie zwymiaruję to wszystko, zaprojektuję na drukarce 3D, wydrukuję, obkleję karbonem i wkleję. Także zajmiemy się teraz zwymiarowaniem tego wszystkiego. Potrzebujemy kartkę, długopis, no i suwmiarkę. Pierwsze co, mierzymy sobie ten wymiar. <laughs> Chyba nie zmierzymy. <laughs> Dobra, chociaż w górę sobie pomierzymy. Także tu mamy 4 cm w górę. Ok. 4 cm wysokość. Teraz jak to zmierzyć? Chyba jakąś liniałkę idę zorganizować. Oj, nie to. Kiedyś tu miałem. Dobra. Może ta... Nie, za krótka. No to buba. Chyba będzie trzeba jak majster szkoły druciarstwa zrobić. <laughs> Wiem. No, przecież ja mam tutaj taki sprzęcik. O, to się nada. Profesjonalny sprzęt. No dobra. Wychodzi mi, że całość szerokość jest na 19,8 cm, czyli niecałe 20. Wysokość jest to 4 cm i teraz tu jest najgorzej, bo tu jest taki uskok i on ma tu 3 mm głębokości, a tu jeszcze milimetr brakuje do tej ścianki. Tak, zaraz to zmierzymy. Dokładnie milimetr, bo tu są 4 mm. Teraz jeszcze trzeba mierzyć ten element. Tu jest 4 mm. No dobra, mamy profesjonalny rysunek. Teraz sobie to przeniesiemy do programu. Także zabierajmy się za robotę. Mamy ustawione jakość na 0,2, grubość powłoki na 1,2 mm i grubość spodu też, także dosyć solidne wyjdzie. Wypełnienie możemy zmienić nawet na 15%. Prawda, dużo to nie zmieni, aczkolwiek wystarczy w zupełności w tym projekcie. Prędkość drukowania standardowo zostawimy na 50, temperatura 200, 100 wystarczy na 50. No i żadnych wsparć, podpór, nic nie drukujemy. Filament standardowo, przepływ też. Eksportujemy do STL-a, zapisujemy i będziemy drukować. Mamy nagrane na kartę. Wsadzamy kartę, uruchamiamy drukareczkę.
Ok, teraz sobie wypchniemy nadmiar niebieskiego filamentu. Możemy przystąpić do drukowania. W tym celu wybieramy Print from TF i szukamy naszego OOO Shuttle klapka. Jedziemy. Dla lepszego trzymania najlepiej jest przesmarować. Kto nie smaruje, ten nie jedzie. Ja nie żałuję kleju, bo potem się odklejają te wydruki. Ok, wydrukowało się. Jak widzicie, mamy ładnie wydrukowane. Teraz to przypasujemy. Będzie ideolo. Tylko obkleić to folią karbonową. A tu muszę to wywalić. No to obkleję i pokażę Wam, jak skończone będzie. Mamy naszą klapkę i folię. Teraz co zrobimy? Obkleimy karbonem naszą klapeczkę, ale przedtem sobie postawimy tak. Na to położymy klapkę. Teraz potrzebujemy suszarę i jedziemy, nagrzewamy. Tylko trzeba ją odklemić. Ja pierdyle. <laughs> Zawiało. Dobra, jeszcze raz. No i mamy ładnie zrobiony panel. Teraz tylko go wkleić i będzie git. No i efekt końcowy. Jak widać, wszystko pięknie, ładnie fituje. Czyż nie pięknie? Po co jakaś klapka, która odpada, jak mamy piękny karbonowy panel. To tyle. Zostaw suba, lajka i komentarz. Na razie.